Proszę Państwa, miło nam poinformować, że patronat honorowy nad dzisiejszą imprezą, nad dzisiejszym festiwalem objęli
Prezydent miasta Kielce, pan Wojciech Lubawski.
wojewoda świętokrzyski, pani Bożentyna Pałka-Koruba.
I marszałek województwa świętokrzyskiego, pan Adam Jarubas.
Mam przyjemność zaprosić na scenę panią Teresę Wołczek-Rosołowską, dyrektora Domu Kultury Zameczek, z prośbą o oficjalne rozpoczęcie festiwalu. Zapraszamy!
W imieniu Domu Kultury Zameczek oraz pana dyrektora Łaganowskiego, dyrektora Wojewódzkiego Domu Kultury, witam serdecznie Państwa, witam dzisiejszych uczestników 11. Sceny dla Ciebie. Proszę Państwa, jest to szansa dla młodych ludzi. Zobaczycie tutaj świętokrzyskie talenty, czyli najbardziej utalentowanych młodych ludzi naszego regionu. Państwu życzę miłych wrażeń, a młodym ludziom myślę, że nasz festiwal da szansę do rozwoju dalszej ich drogi artystycznej. Witam Państwa i zapraszam na 11. finał Sceny dla Ciebie 2009.
Magdalena Zimny.
Czasem są takie dni, kiedy smutek szelecze. Nie mam też w sercu mym ulubionych fraz. Nie, nie, w takie dni modlitwy wiatru nosić nie chcę. Nie chcę, nie chcę. W myślach i w oczach tkwi przyczajony strach. Lecz nagle ktoś mój chwycił wzrok, zostaliśmy sami i uśmiechnął się, jak nie robi tego nikt. A oczom, co często szare są i okryte łzami, oddał blask jak lekki obłok znikł. A tak bardzo wyśpiewać chcę, na palcach wytańczyć chcę, me serce jak dziecka śpiew radością pełne i całą miłością żyć chcę oddać to, co mi tkwi. Więc proszę, ciesz się ze mną, chociaż ty. Tak bardzo wyśpiewać chcę, na palcach wytańczyć chcę, nie będzie już smutku cień, odda nam szczęście.
Przede mną słoneczne dni, chcę dzielić tę radość z kimś, więc proszę, ciesz się ze mną, chociaż ty.
Proszę Państwa, i co? Przechodzimy do części konkursowej.
Zespół Młode Orły przed Państwem w swoim autorskim utworze When the Sun Goes Down.
Piosenka Małe Tęsknoty i Kamila Jankowicz.
Jak dzwon, który zaledwie tylko tknąć, a już śpiewa, jak zabłąkanych ptaków głos. Jak liść przez chwilę piękny, nim go wiatr strąci z drzewa, tak w nas głęboko skryte śpią. Małe tęsknoty, krótkie tęsknoty, znaczące prawie tyle, co nic. Nagłe i szybkie serca łopoty, kto by tam nie znał ich.
Kasztany i Marta Stanisławska.
Kochany, kochany, lecą z drzewa jak dawniej kasztany, wprost pod stopy par roześmianych, wiatrowy lecą grad. Jak noc, gdy w alejce rudy kasztan ci dała mi serce, a ty rzekłeś trzy słowa, nic więcej, że kochasz mnie i ja.
Dominika Bałazińska.
Los jak wszystkim dał mi tylko jedną postać i nie dał zbytnio ucieszył mnie. Ale zawsze potrafiłam inną zostać, gdy wchodziła.